Być może teraz poszło. Chyba jestem na żywo w końcu. Hurra! <laughs> Jak już ktoś mnie zobaczy na Instagramie, to dajcie znać, że mnie widać, że mnie słychać. Słuchajcie, ja już zaczęłam, ponieważ no, coś się tutaj długo działo, więc nie mogłam trzymać grona osób oglądających mnie na Instagramie. Zobaczcie, pokroiłam sobie 3 ogórki, najpierw trochę zgniotłam. Oczywiście nie trzeba ich rozgniatać, ale ja sobie tak wymyśliłam i na ten moment odłożę je sobie do miski, żeby mi nie przeszkadzały po prostu. Mam melona, to jest chyba miodowy czy kantalupa? Chyba kantalupa. O, jest napisane, że prowadzę transmisję na żywo, więc udało się, słuchajcie. Tego melona miało być więcej, ale był taki dobry, że został zjedzony. Mam tutaj śmieci. To dzisiaj live nie będzie taki długi, bo ja już ile? Już 15 minut prawie nadaję. Napiszcie na YouTubie, cześć Agnieszko, czy mnie widać, czy mnie słychać. Niestety przez 15 minut nie mogłam się z Wami połączyć, więc ja już zaczęłam live'a wcześniej na Instagramie. Jeśli mnie nie obserwujecie na Instagramie, to zapraszam, bo jak widać okazało się, że Instagram sobie lepiej poradził. <laughs> Nie było żadnych technicznych opóźnień. Wszystko ok, dobrze słychać, dobrze widać. I słuchajcie, melona ja sobie, to będzie naprawdę krótki live. Moje live ostatnio na Instagramie to po godzinie, a teraz, chyba że specjalnie poprzeciągam trochę. <laughs> Czyli pokroiłam sobie ogórka, pokroiłam melona, to była ćwiartka melona tak naprawdę. Będę wolno kroiła. Widzę, że jest to rzeczywiście chyba mecz, bo jest 13 osób na YouTubie, zazwyczaj jest 100, 200, 300. I mam awokado. Słuchajcie, ale muszę umyć ręce, bo będziecie oczywiście to słyszeć wszystko. Tak jak ostatnio mówiłam, jesteście ze mną zawsze. Teraz jak mam mikrofony przy sobie. Tylko muszę sobie wziąć taki nóż, żeby nie poprzecinać. Słuchajcie, awokado. Można oczywiście wszystko w ogóle, jak widzicie, będzie w takich grubszych kawałkach. Można oczywiście zdjąć skórę z tego awokado, ale ono jest takie fajne, mięciusieńkie, że po prostu tak sobie zrobię.
A ja weszłam jakiś czas temu właśnie na YouTube sprawdzić, czy są jakieś live'y. No to głównie chyba były te dotyczące meczu. I ja dodam całe to awokado. I pestkę można sobie zostawić. Ja miałabym już tyle tych pestek, że nie nadążyłabym chyba suszyć. O. A powiedzcie mi, napiszcie mi raczej, czy wy słyszycie buczenie lodówek, czy to wam przeszkadza, czy jest ok. No, widzę, że jednak ta frekwencja <laughs> na YouTubie ze względu na te mecze, kurczę, ale to by trzeba było nic nie robić przez najbliższe, nie wiem ile to trwa, 2 tygodnie czy coś, bo mnóstwo ludzi ogląda po prostu mecz. Spróbuję awokado. Nie widzę, żebyście coś pisali. Właśnie się zachmurzyło u mnie. Chyba będzie deszcz padał. A jak pogoda u Was? Skąd mnie oglądacie? Jest tu ktoś z zagranicy ostatnio? Ktoś mnie oglądał z jakiegoś fajnego miejsca. Jest ok, nie przeszkadza. No myślałam, słuchajcie, że o, przepraszam, jeszcze uderzyłam w ten mikrofon, że mikrofon będzie tak zbierał, że nie będzie słychać, ale one są takie głośne, te chłodziarki, że jednak coś tam słychać. Trochę tego szczypiorku. O, z Londynu, a jaką masz pogodę? Z Hanoweru, z Barcelony. O, dziewczyny, jak tutaj jest międzynarodowo. No ja właśnie a propos Barcelony i we Włoszech piękna pogoda, Włoch ogólnie, to zamarzyło mi się, bo powiem Wam, że chciałabym gdzieś wyjechać. Zamarzył mi się taki, teraz są modne te city breaki, taki wyjazd weekendowy właśnie. Cebulek chyba nie będę do tego dawać. Oj, coś tu jest na tym szczypiorku. Cebulki sobie zostawię do czegoś innego. Ciepło i słonecznie. No u mnie się właśnie zachomurzyło. I to sobie tylko tu wrzuciłam, bo będę w ogóle inaczej to układała. Ale pokroję sobie jeszcze składniki na ten sosik. O, <laughs> rekordowa ilość osób, słuchajcie, na YouTubie, 2. To jeszcze w życiu takiego live'a nie miałam. Rzeczywiście już mi tu niektórzy mówili, że o tej porze robić live'a to jest bez sensu. No ale przecież są osoby, które nie oglądają mecz. U nas słońce na przemian z deszczem. No, tak. <laughs> Nie chcę za mocno, bo widzicie, jak mi się ten stół tutaj ugina. Natka pietruszki do tego jeszcze. W ogóle jak widzicie to połączenie, napiszcie mi.
Limonka lub cytryna. Ja mam cytrynę, tylko mam tutaj, wzięłam sobie, słuchajcie, o, a to jest, co tutaj było? Coś ja tu wsadziłam, jak niosłam. Bo potrzebuję trochę skórki z cytryny. Cześć, witam kolejne osoby. Może mi się uda to na deskę zetrzeć właśnie. Słuchajcie, w ogóle na Instagramie, jeśli nie subskrybujecie kanału na YouTubie, to tam jest więcej filmów w poziomie i takich w pełnej wersji, jeśli lubicie takie oglądać. No i na przykład live'y są w poziomie teraz. Fajnie widać, bo widać więcej. A jak Wam się na YouTubie podoba właśnie taki duży ekran? Chociaż teraz to za bardzo nie ma kto odpowiedzieć. No fatalnie jest z tymi <laughs> zasięgami dzisiaj i przez ostatnie dni, ale wierzę, że to już niedługo się zmieni. To tak trochę skórki z cytryny lub limonki. Ja też ozonuję takie cytrusy. Nie starłabym w życiu takiej cytryny po prostu ze sklepu i nie zjadłabym tego. Smacznego, dziękuję Andrzeju. Na razie jeszcze nie ma do czego, słuchaj. Mały słoiczek wzięłam. No trochę starłam tej skórki, bo też nie chcę przesadzać. Patrzę, czy coś napisaliście. Tu będzie chyba wygodniej. O, ja tak zapominam ciągle, że wy wszystko słyszycie, że te mikrofony dobrze zbierają, więc jeśli słychać jakieś dziwne dźwięki tutaj, to napiszcie, że za głośno jestem, że wam coś przeszkadza. Dobra, czyli tak, mam trochę startej skórki z cytryny, mam natkę pietruszki pokrojoną, do tego jeszcze sok z cytryny. Wyciągnę pestkę. Bardzo, bardzo, a dziękuję Ci, Andrzeju, bardzo ładnie dzisiaj wyglądam. <laughs> Połowy całej to nie wycisnę. Ach, ktoś się mnie pyta na Instagramie, czy czas pieczenia taki sam jak w frytownicy jest idealnie. Cześć Kasiu, fajnie, że jesteś. No powiem Ci, że nie mogłam się połączyć z YouTube'em. Zazwyczaj, bo to odpowiem Wam tutaj też, dla osób, które mają frytownice beztłuszczowe, to wiedzą, że we frytownicy beztłuszczowej się wszystko piecze szybciej. To jest mały pojemnik, ciasny, temperatura się tam utrzymuje lepiej, mniejsze jest to pomieszczenie, że tak powiem, więc tam jest naprawdę dużo szybciej wszystko zrobione niż w piekarniku. Ja tak na razie na oko, słuchajcie, daję, ale połowy cytryny to jeszcze nie wycisnęłam, ale całkiem sporo.
No jakieś 2-3 łyżki oliwy. Czy lubię jeść placki ziemniaczane z cebulą i śmietaną? A z cebulą placków ziemniaczanych raczej nie jadam. Lubię placki ziemniaczane w sosie kurkowym. Ojejku. Szalał ci chrom? No właśnie, wiesz co, ja nie mogłam się połączyć na tym chromie z tym. No i się zastanawiam bardzo, bo tak jak mówię, nie bardzo przepadam za mocno ostrymi, więc dam jedną taką <laughs> malusieńką, ostrą papryczkę i ona jest ostra, więc nie chcę się rękawiczek zakładać. Więc ja ją sobie tylko tak trochę podrobię, a nie chcę rękoma dotykać, bo wiecie, co później będzie, jak się gdzieś dotknę. I będę odkładać te papryczki, żeby mąż je dostał. No, o nie. Chodźcie tu. To pewnie słychać, takie płukanie. A popularne są też takie, widziałam ostatnio kulinarne live'y ASMR. Nie wiem, czy wy lubicie takie dźwięki. I do tego trochę słodkiego syropu. Właśnie nie wiem, czy to jest kwestia chroma. Trochę, czyli 2 łyżki. I no ja bym pewnie normalnie dodała jeszcze do tego, dobra, widelec, sos sojowy. <laughs> O nie, to za dużo, za głośno będzie dla Was. Mam nadzieję, że Was nie ogłuszę. Nie będę tego... Komu Ty robisz tą sałatkę? Sobie i mężowi na kolację. I przy okazji pokazuję Wam, żebyście Wy sobie mogli w domu taką zrobić. A raczej jest odwrotnie. Pokazuję Wam, a ja przy okazji sobie zjem. <laughs> Tak naprawdę chyba można to w ten sposób powiedzieć, że to tak wygląda. Dobra. Trochę sobie wytrę, słuchajcie, od razu. Andrzeju, czyli rozumiem, że ty nie jesteś fanem piłki nożnej. Dobra. No i co? Mam tutaj pokrojone warzywa, owoce, bo tu jest melon, awokado, ogórki plaskane, <laughs> chciałam powiedzieć, ogórki takie gniecione. Odłożę sobie na razie deskę. Stój, nie spadaj. Wzięłam talerz, słuchajcie. Nie, no widzisz, nie każdy jest. I słuchajcie, ja mam tutaj kokosowy, co prawda, wolałabym chyba sojowy, ale akurat taki kupiłam w sklepie. Kokosowy jogurt grecki, typu greckiego. W ogóle go nie jadłam nigdy, tego akurat.
Taki lekko kwaśny, lekko kokosowy. Wydaje mi się, że ten kokos będzie tutaj pasował. No i słuchajcie, dajemy jogurcik na spód. Tak jak mówiłam, to nie jest mój przepis, tylko przepis z Instagrama od chyba jakiejś amerykańskiej albo włoskiej instagramerki. Muszę nawet poszukać. Może tyle wystarczy, bo... A jak Wam się to połączenie smaków podoba? Czy Wam się podoba, czy w ogóle? No tak zrobiłam, że teraz... O, będę lizać. <laughs> Może to trochę przemieszam. Chyba za mało tego jogurtu dałam, słuchajcie. Ale zawsze można go... Ale że ona zielona. A, chyba ten dressing jeszcze szedł najpierw, ale dobra, okej. Zobaczę, czy jeszcze nie potrzeba tego jogurtu tutaj podokładać. Może go sobie tutaj, słuchajcie, tak mało elegancko go sobie po prostu... Kokosowy na pewno dobry. No to zależy, czy ktoś lubi kokosa. Ja lubię kokosa, ale nie we wszystkim. O, słuchajcie, co ja się będę bawiła? <laughs> Ja go wyłożę całego. Co prawda nie będzie aż tak, może teraz elegancko. Lubisz jeść kuchnię indyjską? Lubię. Ja w ogóle lubię jeść. Co widać. <laughs> Jakbym nie lubiła jeść, to bym też nie robiła tego, co robię. O, ale to teraz to dowaliłam tego kokosa. Napiszcie mi, czy wy byście zjedli coś takiego. Bo jestem ciekawa, czy wam, jak wy czujecie to połączenie? Czy nie czujecie go w ogóle? No i dobra. To jest na razie nieprzyprawione wcale. Ja nie. <laughs> A jak ja to wymieszam? Niby wzięłam sobie duży talerz, słuchajcie. Ale kopa po prostu. Bardzo interesująco. Robię podobną, zamiast melona daję mango. No, ale też dajesz jogurt. No dobra. Chciałam, żeby tak dzisiaj ładnie było, elegancko. I słuchajcie, mam tutaj jeszcze ten dressing, bo to jest ważna część, ale ja mam tu jeszcze sól. Co prawda trochę tam dam do środka. Dobra, żeby za głośno nie było. Ale jak ja to wymieszam, to nie mam pojęcia.
W sumie to dziewczyna położyła jogurt, na jogurt chyba wysypała, wylała dopiero na to reszta. Ale to jest po mojemu. <laughs> Ale czy smacznie, to Wam zaraz powiem. Wybrałam sobie takie malutkie te buteleczki. Nie wyświetlają Ci się donejty, bo testowałam. O, a nie wiem, wiesz co? To znaczy, że coś dostałam od Ciebie? Jogurtu nie dodaję, dlatego na pewno spróbuję. A właśnie, to może Kasia, możesz przypiąć jakiś link właśnie? Bo nie pomyślałam oczywiście o tym. No i dobrze by było teraz to wymieszać. Ale jak? To już się mnie nie pytajcie, jak ja to w tym talerzu zrobię. Wygląda apetycznie. No cieszę się, że wygląda apetycznie. Czekajcie, no mam kamerkę z tyłu. Dam teraz ostrość na sałatkę. I sprawdźmy, czy to jest w ogóle smaczne i zjadliwe. Ząb mnie boli. Ale powiem Wam, że ten pierwszy kęs to był akurat melon. Na pewno słyszycie, jak chrupie. Tu mi się wylewa. Melon, trochę tego sosu mi się dostało. Awokado. Lubisz jeść? Nie, nie lubię jeść wątróbki drobiowej, Andrzeju, bo jestem wege. Ale fajne to to. No bardzo dobre. No powiem Wam, że jestem <laughs> sama w szoku teraz, jakie to jest smaczne. Ten jogurt kokosowy pasuje tutaj idealnie. Co dodałam do dressingu? Oliwę, natkę pietruszki, sok z cytryny, dużo soku z cytryny, z połówki praktycznie, a takiej mocno soczystej, kawałek chili i słodki syrop. <laughs> Nie mogę gryźć. Powiem Wam, że na